Jestem w Charkowie na dworcu. Właśnie filmuję wszystko, co po ile jest. Dzisiaj, dzisiaj waluta jest po dwa, euro po dwanaście pięćdziesiąt, dolar po dziewięć dziesięć na dziewięć sześćdziesiąt. Kobietki sprzedawają to wszystko. Papierosy na ulicach. A ja mam swoje zakony, ja swobodny człowiek, ja w swobodnej stronie. Ja daję dla moich, ja daję dla moich, dla moich, dla moich druzjej film, że to ja w Charkowie przyjechał. No. Jeszcze, proszę Państwa, byliśmy świadkami, że jakieś zakony yy, prawa komunistyczne. Charków dworzec. Jestem na dworcu w Charkowie. Śmieszne, żeby ludzie jeszcze yy, komunistyczne yy, prawa ustanawiali. I tu w ogóle duch komunistyczny kołacza, to jak Lenina widzieliśmy.